Zabieg wazektomii należy do jednej z metod antykoncepcji, ale u mężczyzn. W czasie zabiegu wazektomii poprzez mikromanipulacje chirurgiczne staramy się zablokować dwa nasieniowody. W związku z tym w nasieniu nie ma plemników. Na tym polega w wielkim skrócie zabieg wazektomii. Chodźcie, najpierw usiądźcie sobie wygodnie. Powiedzcie, bo zawsze nas to interesuje z ciekawości, czy macie dziecko jakieś?
Dwoje.
Super, a jaka płeć?
Chłopczyk i dziewczynka.
To wszyscy w domu. Wszyscy w domu. Więc my mówimy, że jak jest dwójka dzieci w domu, to jest Polska uratowana. Te badania dobrze, tutaj glukoza sto dwa, czy nie objadaj się za dużo cukierkami. Tu teraz taka procedura dalsza, że zaprosimy Cię do sali zabiegowej. Żona będzie trzymała kciuki. <laughs> Pacjent się rozbiera, a ja się ubieram. Czyli zakładam coś w rodzaju okularów, bo one są powiększające. I po tylu latach ja mogę bez okularów operować, ale nie wypada. Teraz szukamy nasieniowodu. Jest tak zwany słynny w chirurgii, w polskich chirurgiach tego nie ma, w amerykańskich tylko jest to opisane. Chwyt trzech palców jest ważny, bo inaczej to bardzo się źle operuje. I teraz jest znieczulenie, to znaczy tym aparatem nie używamy żadnej igły, tylko o czymś takim będę psikał. To robi się kilka takich delikatnych, można powiedzieć, pod ciśnieniem nakłuć, bo igły się nie używa. I fenomen tego jest następujący, że po sekundzie dosłownie już można robić zabieg. Błyskawicznie to znieczula. Nasieniowód musi być w taki peanik okrągły złapany. Skórę się rozwarstwia. Nie używamy skalpela, tylko takie narzędzie, które jest ostre, zakrzywione. Skóra rozwarstwiona powoduje to, że jest niesłychanie mniejsze krwawienie. O, teraz nasieniowód prawie jest już widoczny, a jeszcze nie ma kropli krwi. Preparowanie jest niezwykle subtelną sprawą, bo jeżeli się dobrze nasieniowód wypreparuje, no to jest połowa sukcesu. Po wyizolowaniu głównym celem jest to, żeby zamknąć światło nasieniowodu, żeby te plemniki nie miały sobie takiej łatwej wędrówki. Dalsza część tego postępowania, mianowicie delikatnie się nacina nasieniowód, robi się mikrokoagulację z jednej i z drugiej strony i taką samą procedurę robi się po, po drugiej stronie, czyli po, po lewej stronie. Przez jedno rozwarstwienie robię zabieg na dwóch nasieniowodach, bo normalnie to byś miał nacięcie, czyli rozwarstwienie z jednej i z drugiej strony. A teraz masz tylko po środku i co to daje? Łatwo się goi.
Proszę pana, za osiem tygodni proszę zrobić badanie nasienia na obecność plemników.
Na pewno byś się chciał spytać, dlaczego po ośmiu tygodniach. Organogeneza, czyli tworzenie nowego plemnika, trwa około ośmiu tygodni. Coś to dojrzewa, tak jak owoc na drzewie. Po tym czasie, jeżeli zrobisz badanie, to nowych plemników żywych nie może być. Powstaje pytanie, jak długo trwa zabieg. To zależy od warunków anatomicznych. Najczęściej to jest od ośmiu do czternastu minut.